Witam. Miałem już nie robić takich filmów spoza Gorzowem przez jakiś czas. Miałem zamiar taki trzymać się Gorzowa i nie wykraczać za bardzo poza rogatki Gorzowa, ale no nie, tego nie mogłem sobie darować. Wielu znajomych mówiło mi: jedź do Popowa, jedź do Popowa, jest fajnie, jest pięknie, jest ślicznie, jest kolorowo, jest pełno światełek. Pojechałem do Popowa. Co to jest Popowo? Popowo to jest naprawdę niewielka wioska. Liczy około 330 mieszkańców. <laughs> Te Popowo nie ma nawet asfaltu. To jest wioska, która powinna, wskazywałoby na to, że powinna być zapomniana, ale nie. <laughs> Takie gorzowskie, lubuskie Las Vegas i naprawdę zasługuje na tą nazwę, gdyż proszę zobaczyć, jak to się wszystko świeci. Sołtys Popowa miał taki pomysł, żeby rozsławić Popowo na cały świat. I co roku dokupuje kilka tysięcy lampek, kilka tysięcy lampek i dorzuca, i dorzuca. Proszę zobaczyć, <laughs> podświetlony ciągnik. Coś pięknego. Naprawdę jestem pod wrażeniem mieszkańców Popowa, że wpadli na tak cudowny pomysł. A już wyjeżdżając ze Skwierzyny, czułem, że coś tu jest nie halo. Jadę w stronę Międzyrzecza. Minąłem węzeł skręcający na S3, ten węzeł południowy. I mówię sobie, coś tutaj mi jest nie halo. Coś mi tutaj jest nie halo. Za dużo samochodów jedzie przede mną i za dużo jedzie za mną. Ślisko, zimno. Akurat trafiłem w dosyć mroźny dzień. Proszę zobaczyć, pełno śniegu. I wszyscy skręcają zaraz za Skwierzyną w prawo. I w prawo. Jeden za drugim, jakby się zmówili. Ciężko było zaparkować w tym Popowie, proszę Państwa, a tłumy ludzi <laughs> jak na Krupówkach. <laughs> Ale warto było, proszę zobaczyć, Mikołaje, renifery, bałwany i światełka, i choinki. I światełka, i światełka, i światełka. <laughs> Cudowny pomysł mieli mieszkańcy Popowa. Od 2007 roku sukcesywnie dokładają. Cały czas dokładają dodatkowe światełka, podświetlona jest remiza, kościół, wozy strażackie, traktory, domy, stodoły, garaże i płoty. Niektóre takie normalnie, proszę zobaczyć, to kościół. A niektóre takie normalne żerdziowe, takie płoty drewniane, które podejrzewam, że w dzień bez tych światełek wyglądają nie najciekawiej. Co mogę powiedzieć o Popowie? Popowo. Pierwsza wzmianka o Popowie pochodzi z roku 1312, gdy margrabia Waldemar darował wieś klasztorowi w Zemsku. A do XVI wieku była to taka osada niewielka, liczyła sobie 10 chałup. O.
Pierwszy drewniany kościół zbudowany został w roku 1660, a obecny murowany na jego właściwie fundamentach w tym miejscu, gdzie był ten drewniany, powstał w roku 1867. W 1837 wieś liczyła 229 osób i 27 domów. W XIX wieku był tutaj duży folwark i wybudowano stację kolejową, która zresztą działa do dziś. Czyli w 1837 wieś liczyła 229 osób, teraz 333. 333, takie są dane z roku 2018. No i co? I taki zachował się taki pierwotny, owalny układ, taki przestrzenny. Taki pierwotny naprawdę. I po środku wsi jest kościół, przed kościołem jest sztuczny taki stawik, może to przeciwpożarowy, ale spory dosyć. No i oczywiście od połowy grudnia do połowy stycznia. Proszę zobaczyć, <laughs> jak wszystko tu wygląda cudownie. Polecam. Kto nudzi się w Gorzowie, chciałby zobaczyć sobie coś ciekawego, niech pojedzie do Popowa. Popowo miejsce niesamowite. Tutaj jest, do tego wszystkiego jest wszystko tak jeszcze zrobione, że są podwórka oświetlone. To proszę tu, to jest podwórko. Podwórko, na te podwórko można wejść do gospodarza, otwarte są drzwi na rozcież, bramy szeroko otwarte, proszę wchodzić, podziwiać. I na niektórych podwórkach są puszki ustawione, prąd, opłata na prąd za oświetlenie lampek. Kto chce wrzucić, niech sobie wrzuca. No ale nic nachalnego, nic nie, no tak z wielką taką kulturą i z wielką fantazją to wszystko jest zrobione. No proszę zobaczyć, aż się dusza raduje na taki widok. Ja dawno nie czułem się tak szczęśliwy jaśnie jak w Popowie, mimo trzaskającego mrozu. Kręciłem to telefonem, łapy mi skostniały normalnie na kamień. Dochodziły mi ręce, później odmarzały mi w samochodzie przez całą drogę do Gorzowa, ale warto było. Nie zastanawiałem się nawet sekund, nawet przez myśl mi nie przeszło, że mogę sobie żałować podróży do Popowa. Tak jak wspominałem, 36 km od Gorzowa, gmina Bledzew. A sołtys pan Tomasz Walczak zaprasza wszystkich przyjezdnych do odwiedzania tej niewielkiej wioski, która nosi zaszczytne nazwę lubuskiego Las Vegas. Zapraszam do Popowa.
A już zeszłej zimy gruchnęła wieść, że właśnie starania mieszkańców Popowa zostały docenione w kosmosie, gdyż nawet astronauci przelatujący gdzieś tam z NASA u góry zobaczyli rozświetlony punkt <laughs> koło gdzieś na ziemi lubuskiej. Zaznaczyli ten rozświetlony punkt. Okazało się, że ten rozświetlony punkt to jest właśnie wioska Popowo koło Skwierzyny. Czyli starania mieszkańców Popowa zostały dostrzeżone nawet z kosmosu. <laughs> Ciekawe miejsce. Naprawdę, kto lubi takie klimaty, kto lubi i oglądać i Mikołaje, renifery, bałwany, białe niedźwiedzie, pingwiny, sanie i cuda niewidy i wszystko w pięknych kolorach, pięknych barwach. Powinien udać się do Popowa przynajmniej raz. Ja byłem pierwszy raz w tym roku. Nigdy wcześniej w Popowie nie byłem. I kto wie, czy w przyszłym roku się nie wybiorę po raz kolejny. Bo nie, kto wie. Na pewno pojadę w przyszłym roku jeszcze raz.